Wpadają bez pytania, pozbawiają zdania, na pozór godni zaufania. Suka nie da rady? Mam dla ciebie dobre rady. Zaraz ci pokażę, jak to zrobić. Zawyrem szkodniki, pająki, norniki, ryjówki, grzechotniki?
Rozwiążemy sobie po raz kolejny dla odmiany redoksa bez stopnia oczywiście, no i podobno, podobno jest pogięty. Sprawdźmy, czy jest pogięty. Może najpierw sobie tutaj weźmiemy te mangany, bo to mniejsze trochę takie. Tutaj sobie napiszemy może. Dobra, no i co, standardowa procedura, czyli co, tu wpisujemy sobie cztery wody celem uzupełnienia tych tlenów. Mangany się zgadzały, osiem H, H plusów tutaj zrobiliśmy, czyli o, no i osiem minus jeden, siedem i do drugiego, no to pięć elektronów. No i co, bierzmy sobie to. Wszystkie mamy elementy, raz, dwa, trzy, tu powinny być, są, ok. Eee, dobrze, no to musimy tu policzyć, co tu mamy. Eee, ok, to najpierw sprawdźmy, czy się zgadzają chromy. Oczywiście, że się nie zgadzają, czyli mamy e, trzy tutaj chromy i sześć mamy, nie, cztery mamy tutaj, czyli mamy tutaj trzy i cztery to jest siedem, tu mamy dwa, no to wstawimy sobie ułamek. No dobra, no to teraz węgiel policzymy, tak? To mamy sześć razy trzy to jest osiemnaście, dodać, czyli tu mamy osiemnaście C i tu mamy sześć razy cztery, dwadzieścia cztery węgle. czterdzieści dwa C mamy razem, tak? Nie pomyliłem? Chyba nie. Czyli tutaj czterdzieści dwa. Następnie e, azot. No to azot mamy tutaj, czyli mamy sześć razy trzy, czyli osiemnaście. No i dalej mamy co tutaj? dwa razy sześć to dwanaście, e, razy cztery, dwanaście razy cztery. Ok. No, czyli mamy czterdzieści osiem.
Znów zbiera się komitet, odpowiada on za emocje jadowite.
Sobie tutaj zaznaczę i dwa razy, cyk, sześć razy cztery, czyli dwanaście razy cztery to czterdzieści osiem, plus to osiemnaście to sześćdziesiąt sześć i to są azot, czyli sześćdziesiąt sześć tutaj muszę sobie wpisać. I policzymy sobie wszystkie tleny, no najlepiej po tej stronie sobie sumujmy, czyli mamy tak, sześćdziesiąt sześć razy trzy plus czterdzieści dwa razy dwa plus siedem drugich razy siedem, czyli mamy trzy i pół razy siedem, To razem tutaj mamy trzysta sześć i pół naszego tlenu. A po tej stronie mamy, ile tutaj jest razem tego? Tutaj mamy sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, czyli mamy trzysta sześć i pół minus dwadzieścia cztery, tak? To jest razem dwieście osiemdziesiąt dwa i pół. Po tej stronie wpiszemy sobie cząsteczek wody. O, straszna ilość. No, ktoś miał wenę, ewidentnie. No ale zobacz. A, a myślicie, że bardziej ja jestem rąbnięty, że to robię, czy ten, kto zadaje takie coś komuś? No tak spytam. Myślicie? <laughs> No dobra, to teraz tak, pomnożymy sobie to razy dwa wszystko. Nie, już nie będziemy się w to bawić. Tutaj wpiszemy sobie po prostu, ile tu jest razem wodorów. Czyli tak, tutaj mamy najpierw wodorów e, cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery, a razy cztery tutaj, no to mamy dziewięćdziesiąt sześć wodorów. Tutaj wodorów nie mamy. I tu jeszcze mamy wodory. Czyli dziewięćdziesiąt sześć plus, może napiszę jeszcze raz, dziewięćdziesiąt sześć plus dwieście osiemdziesiąt dwa i pół wodorów, czyli razy dwa. To jest sześćset sześćdziesiąt jeden po tej stronie wszystkich wodorów. No to musimy po tej stronie wpisać sześćset sześćdziesiąt jeden H plusów i teraz od tego sześćset sześćdziesiąt jeden odjąć ładunki. Czyli tu mamy tak, sześćset sześćdziesiąt jeden odjąć sześćdziesiąt sześć razy trzy, może sobie jakieś nawiasy powstawiam na wszelki. No i minus, tu mamy jeszcze ładunek, siedem drugich razy dwa minus, czyli musimy odjąć od tego siedem drugich razy dwa, czyli siedem.
Znowu zbiera się komitet, odpowiada on za emocje jadowite.
osiemdziesiąt osiem elektronów, tak? Eee, czyli co? Czyli mamy teoretycznie teraz dobrze i sprawdzimy sobie, czy nam się zgadzają atomy. Wszystkie, więc tu będzie pół. No chyba tak, jakoś tak to wygląda. No, musimy policzyć, tak? Czyli chrom się zgadza, liczymy te nasze azoty, więc sześć razy trzy, osiemnaście. To jest sześć, sześć, jeden, zgadza się. E, powinno się zgadzać. Także dzięki za uwagę, do następnego filmu. Cześć!
Znowu zbiera się komitet, odpowiada on za emocje jadowite. Wpadają bez pytania, pozbawiają zdania, na pozór godni zaufania, wprowadzają język oprogramowania.